Cześć widzowie, z tej strony Olek, witam was w trzecim odcinku z Deluxe Ski Jumping 4. Kontynuujemy Puchar Świata. Maciek odjazd przed Klemensem Murańkiem. Kusamo! Pierwszy z Polaków to Dawid Kubacki. Przepraszam, że tak długo włączyłem przy okazji stoper. Dawid leci, Dawid leci! Przeciętny skok Dawida, 131 metrów. Na razie siódme miejsce, drugi z Polaków, Kamil Stoch. Leci Kamil, leć, leć, lej! Dobra, Dawid Kubacki ósmy, Piotr Żyła! Nie wiem, czemu najlepsza trójka skoczków na początku skacze, co jest dla mnie dziwne, bo oni zawsze skakali na końcu, a w naszym pucharze skaczą na końcu. 134,5 metra Piotra Żyły, to jest drugie miejsce za Lowrokosem. Aleksander Zniszczoł, 39 numer startowy. Tu trochę pomałędy Zniszczoła. Tutaj mu 11 miejsce za Dawidem Kubackim. Tomasz Pilch. Pilch jest zadowolony. Oj, ale z tego skoku za bardzo po wyjściu poszedł na narty. W okolicach punktu K. Jakub Wolny. Na samo wczoraj robiliśmy trening. Wczoraj to wczoraj. W wczorajszym znaczy się odcinku, które wrzucamy dzisiaj. Czyli 11 listopada. Paweł Wąsek. Wbijajcie na mój kanał, bo niedługo powinna być premiera odcinka drugiego, 130,5 metra przy okazji Pawła Wąska, Jakub Wolny 127, Olek Games, nasz ulubiony zawodnik chyba tego kanału, Wiatr w plecy, ja ćwiczyłem z wiatrem po narty też, no to trochę też się nie dziwię, ale Olek Games to jest wyszkolony skoczek. Pomimo tych pasywnych, jedna dwudziestka, szkoda, że nie od Polaka. Adam Niżnik! Oj, sorry, że nie powiedziałem, ile Olek Games skoczył, ale Adam Niżnik teraz, a nie Olek Games, Adam Niżnik! 133,5 metra. Olek Games skoczył 129,5. Jarosław Krzak. Potem Anzela Niszek.
Teraz za wczesne wyjście z progu Jarka. Takie warunki były jakby na korzyść, bo tu taki wiatr delikatny pod kąt, plecy. 11,5 od Kanadyjczyka i Polaka. Zelaniszek się wbił. Klemens Murańka. Na pewno Polak dziś na podium w tych kwalifikacjach. Był lider Pucharu Świata. Teraz już wicelider. Bo role się odwróciły. Wicelider jest teraz liderem. Czyli właśnie Maciej Kot jest teraz liderem Pucharu Świata. Maciek ustał. Trzecie miejsce 135,5. Sorry, że Murańkę przeklikałem 98,5. No to czas rozpocząć zawody. Dawid Kubacki. 9 chyba tylko punktami na koncie. Punktował w jednym konkursie w Wiśle. W pierwszym konkursie w Wiśle tylko punktował, teraz o wiele lepszy skok niż w kwalifikacjach. 133,5 metra. Jest liderem. Dawid Kubacki liderem, a my mamy skok Kamila Stocha. Kamil, Kamil, Kamil. Wow. Kamil przeleciał skocznie. 136 metrów. I Kamil obejmuje prowadzenie, ale teraz oni są czwarty czy piąty, bo Lindvik, Granerud, Kobayashi, Stoch i Kubacki. Tam wyglądała pierwsza piątka, ale teraz Piotr Żyła, który może coś w tamtej piątce nam namieszać. Ale nie namieszał! Fatalny skok Piotrka, choć warunki nie radzą sobie zawodnicy. Aleksander Zniszczoł, 39 numer. No i leci Aleksander Zniszczoł! 131 metrów to jest 10. miejsce. Przewagą 7 punktami nad Piotrem Żyłą, który jest za nim. Kamil Stoch czwarty, a teraz Tomasz Pilch. Niech Tomek coś namiesza w tej pierwszej piątce. Namieszał, bo to jest 13 miejsce. Nie, sorry, że nie powiedziałem ile powiem wam zaraz. Jakub Wolny. Dobre wyjście z progu Jakuba Wolnego. Jakub, Jakub, Jakub! 130,5 metra. Tomasz Pilch 130,5 metra. Ojej, Kamil się utrzymuje w tej top 4, a my mamy już skok Pawła Wąska.
Ajajaj, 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 ajajaj. To już jest konkurs, tak? To jest konkurs. Olek Games nie będzie punktów? Nie, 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 nie. No teraz dałem awans chyba właśnie albo niżej, no dobra, no to... Adam Niźnik wyszedł z progu. Oj! No, 128 metrów to jest dopiero 18 miejsce, Jarek Krzak. Dobra, Jarosław Krzak musi się wykazać. Jarosław Krzak! <laughs> Oj, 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 oj! Jarosław Krzak, piąte miejsce za Kamilem Stochem. O 5 tysięcznych punktów, tyle samo metrów co Stoch. I ajajaj, 136 metrów. Anzelaniszek, 15. Dobra, nie ma Olka Games. Teraz się tylko trzeba pomodlić, żeby Klemens nie wypadł po upadku dwukrotnym z rytmu, ale wypadł właśnie z rytmu. Oj, oj. Wypadł z rytmu Klemens Murańka. Oj, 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 48 miejsce. Przedostatnie miejsce Johann Andre Forfang, który skoczył fatalnie, chyba na dwie nogi, chociaż tamten wylądował telemarkiem. Maciej Kot! 140,5 metra, żeby być liderem. Ale lider z Pucharu Świata skacze spokojnie, bo to jest ósme miejsce w pierwszej dziesiątce bez dwóch Polaków, bez Olka Games i bez Klemensa Murańki w drugiej serii. Liderem jest Karl Geiger po 125 metrach, a właśnie Paweł Wąsek na belce. Ciężkie warunki, ale to jest Paweł Wąsek. On umie latać, on umie latać! Paweł! 130 metrów Pawła Wąska! Piotr Paszkel pierwszy, Adam Niźnik. 21 miejsce, 128 metrów. 128 metrów i to jest dopiero 21 miejsce. No to widzimy, jakie były złe warunki. 135 metrów z metrem w plecy. Oj, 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 hu, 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 Adam Niźnik, widzimy, będzie się pnął. Piotrek Żyła! Piotrek, oj, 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 Piotrek przeleciał skocznie. 139,5 metra Piotra Żyły z wiatrem w plecy. Polacy tak skaczą, jakby wcale tych warunków nie było. Jakby były wiatry podarty jakieś 2 metry. Tomasz Pin.
Tomasz trochę gorzej z wyjściem z progu, ale będzie za punkt K. Przewaga punktowa dała mu szóste miejsce. Nadal przed Pawłem Wąskiem. Piotr Żyła liderem. No tym skokiem to może sobie dać spokojnie, może nawet pierwszą dziesiątkę, Jakub Wolny, który jest 15. Że Anze Laniszek może nie odegrać ważnej roli i Polacy mogą mu przeszkodzić. Aleksander Zniszczoł. Regularnie punktuje w Ruce w tych trzech konkursach. I teraz też dobrze zapunktuje, bo to jest trzecie miejsce. Cenę Prevc liderem. Dawid Kubacki. Dawid Kubacki fantastycznie, 133,5 metra. No Piotrek nadal ma najdalszą odległość. Lider Pucharu Świata Maciej Kot. Lider Pucharu Świata skacze 139 metrów. Pół metra bliżej niż Piotr Żyła, ale to jest Jarosław Krzak, który jest piąty, a Maciek nadal jest liderem. To brzmi na bardzo apetycznie takie odległości. Jarosław Krzak, dobry skok, drugie miejsce. Kamil Stoch, czwarty po pierwszej serii, chyba ostatni z Polaków. Czwarty po pierwszej serii, ostatni z Polaków. Nie zaliczył dobrego skoku, 130 metrów. Maciej Kot przed Jarosławem Krzakiem! Maciej Kot przed Jarosławem Krzakiem! Tak się kończą zawody. Maciej Kot powiększa swoją przewagę nad Jarosławem Krzakiem. Klemens Murańka jest czwarty, do Anze Laniszka traci niewiele punktów. Jedno zwycięstwo Laniszka, a Maciej Kot już ma hat-tricka, bo był na pierwszym, był raczej, to się zaczęło od chyba miejsca drugiego, trzeciego, teraz pierwsze. Wow. Wow. Wow, to robi wrażenie, widzowie. No dobra, no to poćwiczymy na następny odcinek, żeby było ku samo do poćwiczenia. Maciej Kot zwycięża. No wiem, ja tu ćwiczyłem z dwoma metrami pod narty, to się nie dziwiłem, czemu oni mi tak latali. I tak zwycięstwo zaliczyłem w tym konkursie. Z ósmego miejsca zaatakował Maciej Kot, ale skoczył drugą najdalszą odległość, 139,5 metra Piotra Żyły, co mu dało awans do pierwszej dziesiątki, a był w drugiej. No to jest bardzo dobre.
Myślę, że nigdy nie może narzekać. Z takiego weekendu pierwszego w Kuusamo życzę wam, widzowie, miłego spędzania weekendu. O Jezu, po co ja już to mówię? Jeszcze mam 3 minuty odcinka niecałe. No dobra, ale mogę już tam mówić, bo to są tylko treningi. Ja se pomijam i tyle. Tu nawet o odległości nie mówię, bo skoczę z F12. Z F10. Wyszłem z progu. Upadłem. No 5,5. Dobra, z F9 skoczę. Ojej, za wczesne wyjście z progu. <laughs> Lądowałem. F8. Dobra, F7. Dobra, musiałem sobie kamerę poprawić tak, żeby było widać, jak skoczek tu jedzie. Wylądowałem nawet telemarkiem. Z F6. Ojejciu, ta kamera. Wylądowałem. 55,5 metra. Z F5. F5. Dobra, wylądowałem. No to teraz za klasyczne kamery. Po F5 przychodzi F4. Z F2 nie lubię skakać. F1. F1, F2 zrobimy. F4. Jezu, on tam zahaczał bólę? F3. Widzowie, bardzo wam dziękuję, że byliście na dzisiejszym odcinku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do oglądania na mojej serii, jaką nagrywam, Deluxe Ski Jump 4. To jest dopiero trzeci odcinek, to są początki dopiero te dsj4. No ale nie najgorsze wyjście z progu, no te kamery mi się z nich najlepiej lata, ale ja latam F1, F2, teraz cały skok z F1. Widzowie, 10 łapek w górę, nie wiem. Cel do końca miesiąca 10 subskrypcji. No i nie wiem, co powiedzieć, szczerze powiem. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I właśnie, do zobaczenia. Piona!